Witam serdecznie, Krzysztof Skwarczyński z tej strony, szybki vlog gadany. Chciałem się jeszcze odnieść do, może niekoniecznie strajku nauczycieli, ale samego systemu edukacji. Ja już o tym mówiłem w serii Iron Vlog, natomiast wydaje mi się, że tam nie powiedziałem wszystkiego, co chciałem powiedzieć, dlatego robię tą małą dogrywkę. I tutaj na wstępie zaznaczam, ja już wielokrotnie o tym mówiłem i pisałem, ja jestem za tym, żeby y, nauczyciele więcej zarabiali, bo wydaje mi się, że faktycznie trochę mało zarabiają. W ogóle jestem za tym, żeby Polacy więcej zarabiali. Natomiast jak słyszę różne propozycje, które się pojawiają, to jestem przekonany, że na dłuższą metę będzie tylko gorzej. No bo jeżeli no, słyszę teksty w stylu, że ja strajkuję dla dobra dzieci, albo że na przykład dawać mi tu hajs, bo jak nie, to młody nie dostanie promocji do następnej klasy, no to troszeczkę szlag mnie trafia. I tutaj, yy, znaczy notabene to ostatnie to powinno być jakoś, nie wiem, karane, powinny jakieś paragrafy na to być, no bo to jest yy, no, yy, zastraszanie, groźby karalne, nie wiem, być może takie słówko na T, yy, którego na YouTubie wolę nie wypowiadać, no bo no bo przecież to jest przemoc, no może niekoniecznie fizyczna, ale psychiczna na masową skalę. I tutaj rodzi się pytanie, czy wszyscy nauczyciele powinni dostać podwyżkę? Yy, Nauczyciele w ramach swojego strajku niespodziewanie dostali wsparcie od różnych celebrytów, i którzy, no, których dzieci notabene podejrzewam chodzą do prywatnych szkół, no ale mniejsza z tym. Natomiast w związku właśnie z tym wsparciem to chciałem spytać pani Ani Rubik, pani Mai Ostaszewskiej czy pana Michała Żebrowskiego, którzy podobno popierają strajk nauczycieli. Mam pytanie, czy nauczyciele religii powinni dostać taką samą podwyżkę jak reszta? No, możemy pójść dalej, są różne przedmioty, tutaj zupełnie subiektywnie pytam, ktoś może mieć inne zdanie, ale umówmy się, czy nauczyciele no nie wiem, muzyki, W F-u czy plastyki powinni dostać taką samą podwyżkę jak inni nauczyciele. Idźmy dalej, no bo pewnie każdy z nas różnie wspomina różnych nauczycieli, jedni byli fajni i byli spoko, no ale byli pewnie też tacy, którzy przynudzali, albo którzy byli wredni, albo niesprawiedliwie oceniali. Pytanie, czy oni powinni dostać taką samą podwyżkę jak inni. Ja akurat w miarę dobrze wspominam moich nauczycieli, no ale jestem świadomy tego, że nie wszyscy tacy fajni są. I kolejne pytanie, do czego służy państwowa szkoła w Polsce, no to mniej więcej wiemy. Kolejne pytanie, czy ludzie, którzy zabijają w dzieciach kreatywność, w ogóle powinni dostawać jakieś podwyżki? Tak, Bo umówmy się, od czego zależy wynagrodzenie człowieka? Ja sobie zawsze myślałem, że wynagrodzenie człowieka zależy od jakichś tam jego indywidualnych cech, od tego, co potrafi, od tego, jakie ma talenty, czy jest pracowity. Ale nie, w Polsce nie, w Polsce wynagrodzenie zależy od tego, do jakiej grupy zawodowej należysz. Tutaj słusznie zauważył Martin Lechowicz, że przecież taki programista to zarabia kilkanaście tysięcy nie dlatego, że ma pewne talenty, że potrafi zrobić pewne rzeczy, które potrafi zrobić, czy w ogóle jest w stanie zrobić znikomy odsetek ludzi. Nie dlatego, tylko dlatego, że po prostu skończył studia z programowania, więc mu się należy, tak? A kwestia popytu i podaży tutaj nie ma nic do gadania. Więc nawet jeżeli niewiele potrafi, to i tak mu się należy. Dodatkową dziwnością w tym wszystkim jest, są dla mnie rodzice, którzy popierają strajk, no bo co to oznacza? Rodzic popierający strajk, on generalnie mówi, że płaci za mało za szkołę. Więc ja rozumiem, że jak taki rodzic usłyszy gdzieś w sklepie od kasjerki, że ta kasjerka za mało zarabia, no to taki rodzic dobrowolnie zapłaci więcej za zakupy, żeby ta biedna kasjerka mogła dostać podwyżkę, tak? Ale oczywiście i tak później niektórzy z nich będą hejtować pomysły typu dopłata do krowy czy dopłata do świni, mimo że one sprowadzają się dokładnie do tego samego, tak? To znaczy, jak ktoś za mało zarabia, to trzeba komuś innemu zabrać i dać właśnie temu, co za mało zarabia. Czy to jest rolnik, czy to jest y, nauczyciel, czy to jest świnia. <laughs> Więc, więc tak to wygląda. Natomiast no tutaj zdarzało mi się też, widziałem na Facebooku na przykład ludzi, którzy pisali, że popierają strajk nauczycieli i ja generalnie myślę, że ich nauczyciele od polskiego to powinni no, pójść siedzieć za wyłudzenie, bo przez lata brali hajs, a niczego swoich uczniów nie nauczyli podstaw chociażby interpunkcji. Więc no, ja rozumiem, że to jest chyba ten syndrom sztokholmski, tak to się nazywa. Ktoś mnie oszukał na hajs, a ja go teraz wspieram. No więc, no nie, nie oszukujmy się, lekcje polskiego w szkole to też jest troszeczkę strata czasu. Jak ktoś nie chce, to i tak tych lektur nie będzie czytał, bo przecież, bo przecież ma ściągi i opracowania. Ja większość lektur, które przeczytałem, no to przeczytałem albo na wakacjach, albo już skończywszy szkołę, będąc na studiach, dla przyjemności. No, a nie dlatego, że ktoś mi kazał. No, a w szkole po prostu nie miałem czasu na czytanie lektur, bo musiałem się uczyć jakichś dyrdymałów o budowie pantofelka, czy jakichś tam tabelek stratygraficznych.
które notabene zmieniają się co kilka lat. Podejrzewam, że tego, co się uczyłem w szkole, to, to co się uczyłem, to już jest nieaktualne. No więc, no bo przydatnych umiejętności w szkołach państwowych no nie uczą, takich jak na przykład szybkie czytanie. Jakby mnie nauczyli w szkole szybkiego czytania, miałbym czas na tabelki, pantofelki i lektury. No więc ktoś tutaj może w, w związku z tym powiedzieć, że no trzeba poprzeć tych biednych nauczycieli, bo oni y, wypuszczają tych nieuków dlatego, że mało zarabiają. A skąd ja mam wiedzieć, że nie jest właśnie na odwrót, że oni właśnie mało zarabiają dlatego, że wypuszczają nieuków? Może to działa w tę stronę. No więc y, dlatego mam prośbę do rodziców, którzy popierają strajk nauczycieli. Jeżeli serio uważacie, że nauczyciele zarabiają za mało, to zróbcie zrzutkę we własnym gronie i przekażcie ją szkole jako darowiznę. Zamiast okradać wszystkich podatników, również tych, którzy na przykład nie mają dzieci albo nie mogą mieć dzieci. I nie chodzi mi tutaj już tylko o podwyżki dla nauczycieli i o ten obecny strajk, tylko ogólnie o cały system edukacji. Dziękuję bardzo.